Siemanko, ja jestem Klockowy Snakeman, a witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam za taką długą przerwę, ponieważ nie miałem czasu zakupić najnowszego magazynu Lego Ninjago z figurką Smoczego Kola. Tym się w dzisiejszym odcinku zajmiemy, ale zanim przejdę do dzisiejszego odcinka, to jeśli jesteście nowi na kanale, to chciałbym zostawili ten sam czerwony przycisk, który widzicie teraz na ekranie, zostawili też łapeczkę w górę za zasięgu oglądających i żeby nie ominąć żadnego właśnie takiego wydania najnowszego z Lego Ninjago, bo na pewno za parę dni już zadebiutuje najnowszy magazyn, najnowsze wydanie magazynu Lego Ninjago, więc na pewno będzie tutaj na kanale, no to kliknijcie dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o każdym nadchodzącym filmie na tym kanale. Ja już nie przedłużając, lecimy z dzisiejszym tematem naszego odcinka. Tak jak mówiłem na wstępie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się najnowszym wydaniem Lego Ninjago z minifigurką Złotego Smoczego Kola plus kartą limitowaną. Jest ona tutaj, o, skrystalizowana Asfira, karta numer 19, więc bardzo fajnie. Jest to numer już 4 na 2023 rok. I cena jest taka sama, 19,99, ale zanim otworzymy ten magazyn, co tutaj takiego ciekawego jeszcze mamy na obrazku? Mamy na pewno Złotego Smoczego Kaja, który był w magazynie Lego Ninjago z roku 2022, podaży się w sierpniu. Miałem tą figurkę, niestety właśnie ją nie mam i dlatego zabraknie mi jednej właśnie smoczej figurki do kolekcji wszystkich smoczych mistrzów ninja. Właśnie. Mamy tutaj jeszcze, co tutaj mamy jeszcze? Umknij mu, czyli gra wieloosobowa Har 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 jakaś, 12 stron komiksu. No i tutaj właśnie ta karta limitowana z serii 8, która właśnie jest tutaj pokazana, którą dostaliśmy w tym magazynie. Więc nie przedłużając, ja ten magazyn otworzę i zaraz będziemy już recenzować na początku magazyn, a potem złożoną figurkę. Dobra, już załatwiłem folię, widzicie o tutaj. No i więc wyjmijmy ten nasz magazyn. Folię możemy sobie odłożyć gdzieś tam. No i tak widzimy naszą figurkę. Zajmę się nią, tak jak mówiłem, później. No i pokażę Wam od razu kartę limitowaną, którą jest to właśnie skrystalizowana Asfira, więc bardzo świetna dla mnie karta, świetna też jako minifigurka, więc bardzo fajnie. Także to byłoby na tyle i zajmijmy się właśnie magazynem. Tak jak na wstępie jest złoty smok Kol plus złota karta, także spoko. No i widzimy tutaj właściwie Pierwszą stronę, czyli nasze uruchom megaśne karty akcji, czyli mamy tutaj Lego Ninjago Trading Card Game, nic nie miałby bez kart akcji, więc bardzo fajnie. Tutaj jest pokazanie startuj z 8. serią. Tutaj w tym magazynie dostaliśmy 30, jest tutaj ogólnie 30 kart limitowanych. Tutaj na stronie Blue Ocean Polska.pl będziemy mieli cały spis treści wszystkich kart limitowanych, które są dostępne w magazynach. No i tutaj mamy też karty, co tutaj jeszcze ciekawego mamy? Siła różu, czyli mamy tutaj karty neonowe. Jedną kartę neonową w swojej kolekcji mam, ale nie będę Wam zdradzać jeszcze, ponieważ drugiej części mojej kolekcji kart Lego Ninjago Trading Card Game jeszcze nie zrobiłem. Mamy tutaj jak zwykle nasz spis treści, tutaj nas Lloyd informuje o różnych tutaj ciekawostkach, które będą tutaj. Tutaj mamy po kolei, na jakich stronach będzie to wszystko. Tutaj mamy o naszym złotym smoku Kolu jakieś fakty. Ma 14,5 cm, czyli tak samo jak każdy z naszych ninja. Tutaj mamy wszystkie głowy naszych złotych smoczych ninja. Mam właśnie Lloyd, mam właśnie Jaya, mam właśnie Zane'a i właśnie Kaja niestety nie mam. To jest bardzo dla mnie smutne. Mamy tutaj instrukcję obsługi. Tutaj bardzo ciekawa broń w ogóle. Tutaj impreza roku. Jakieś łamigłówki ciekawe. Misja Wypaczony Sen. Reklama najnowszych kart Lego Marvel Avengers Trading Cards. W ogóle w najnowszym magazynie Lego Marvel Avengers z figurką Doktora Strange'a jest właśnie jedna taka talia kart i jedna karta limitowana. Także fajnie. Komiks pod tytułem Wykopane zło, część pierwsza. Dalej komiks. Tutaj mamy misję błąd systemu. Tutaj plakat ze wszystkimi figurkami z poszczególnych sezonów Lego Ninjago. Od nawet odcinka pilotażowego do tego właśnie obecnego. Tutaj Ultra Smok Lloyda oni kontra Kryształowy Król. Więc bardzo fajny to jest. Tutaj mamy kolejną część plakatu. Tutaj misja Sopelki i Sedno. I druga część komiksu. O jakimś wielkim kocie, czy to nie wiem, później sobie przeczytam w wolnym czasie. Kolejna jakaś gra nie psuj zabawy, tak?
Kolejna misja prosto z kanałów, czyli kolejne jakieś nasze gry. Poczta, przeprawa przez las tropikalny i tutaj do wygrania są zestawy z Lego Ninjago z 2022 z pierwszej serii Evo. Jest do wygrania samochód wyścigowy Lloyda Evo o numerze katalogowym 71763 i 3 razy Smok Ognia Kaja Evo z numerem katalogowym 71762. No i w kolejnym odcinku doczekaliśmy się kozackiej naprawdę figurki, czyli już 16 maja dostaniemy kryształową Asfirę, więc to będzie po prostu gruba figurka. Jestem pod nią bardzo zadowolony i uszczęśliwiony, że ta figurka będzie właśnie w naszym magazynie. Właśnie za 20 zł to jest bardzo, że tak powiem, wielki ból dla osób, którzy wykupili zestawy Złoty Smoczy Krążownik Kola właśnie dla figurki Asfiry, która ma na wyposażeniu zamiast tej oto kryształowej klingi ma zamiast złoty smoczy skrystalizowany miecz ognia Kaja. Więc to jest bardzo dla mnie bardzo fajna opcja, żeby ją kupić. Również dostaniemy tutaj kartę limitowaną numer 20, czyli już trochę tak po kolei. No i to będzie karta drużyna Złotych Smoków Kai i Jay. I to będzie już 16 maja, czyli dosłownie już w ten wtorek. No a na przedostatniej stronie mamy reklamę bieżącego numeru Lego Jurassic World z Owenem plus plecakiem odrzutowym i Raptorem plus złotą kartę limitowaną z kolekcji Trading Card Game seria druga. Dajcie mi przeczytać, co to jest za nazwa. Drużyna Galum i Triceratops. Tak, jakby coś. No, mówili, że w sprzedaży od 20 kwietnia, więc już ten magazyn już jest dostępny. No i na ostatniej stronie bieżący numer magazynu Lego Marvel Spider-Man z figurką Zielonego Goblina plus kartą limitowaną Czarnej Pantery i kartami z kolekcji Lego Marvel Avengers. I ten numer już jest w sprzedaży już od zaledwie może nawet już od 2 tygodni. Ja nie wiem, czy planuję ten magazyn zakupić, ale prawdopodobnie z uwagi na Zielonego Goblina, bo Zielony Goblin to jest mój drugi najlepszy Nemesis po Venomie, jeśli chodzi o wroga Spidermana. I na tyle to by było, jeśli chodzi o magazyn najnowszy, bieżący z Lego Ninjago. No i tak się prezentuje minifigurka. Jest ona zainspirowana i właśnie dedykująca 16 sezon Ninjago, gdzie wszyscy smoczy ninja mieli właśnie taką formę smoka. Smoka, czyli moc kreacji. Tutaj mamy bardzo piękną twarzyczkę dla Kola. Ten tors w ogóle jest kozacki. W ogóle wam pokażę ten tył, jak się prezentuje, bo też jest niczego sobie.
Właśnie tak, ten kozacki znak ziemi, takie bardzo ładne. Na drugi, bardzo świetna minifigurka jak dla mnie. Prezentująca się świetnie, naprawdę te wszystkie w ogóle smocze formy są najlepsze. Ale jak dla mnie właściwie Zane jest na pierwszym miejscu, na drugim jest właśnie Kai, na trzecim Cole, a na czwartym jest JJ, dlatego ponieważ Jay mi się tak średnio podoba, ale jest też spoko, to jest figurka, więc dla mnie ogólna ocena tej minifigurki jest 10 na 10, więc przejdźmy do podsumowania. W ogóle na wstępie zapomniałem powiedzieć, że w Niemczech to było setne wydanie magazynu Lego Ninjago, więc bardzo jestem z tego zadowolony. Czy się opłaca kupić ten właściwie magazyn z uwagi na tą figurkę? Moim zdaniem tak, jeśli zbieracie wszystkie smocze formy ninja, więc ten magazyn dopełni wam ostatnią minifigurkę, czyli czwartą, ze złotych smoczych ninja z 16 sezonu Lego Ninjago Crystallized. I nie mogę się w ogóle doczekać kozackiego prezentu w postaci Aspiry, która właśnie tutaj widnieje, która będzie już w następnym magazynie, już w ten wtorek, więc dla mnie bardzo świetnie. Dajcie znać w komentarzu, czy zaopatrzycie się w te jeszcze owe wydanie magazynu, te jeszcze, które jest właśnie z kolem do tego właśnie wtorku, czyli 16 maja, wtedy gdy wchodzi właśnie kryształowa Asfira. I wobec mnie to byłoby na tyle, więc zobaczcie też moje poprzednie filmy na moim kanale i subskrybujcie i lajkujcie, także do zobaczenia w następnych materiałach na tym kanale, także cześć!